Halo, dzień dobry. Dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć o starszych mandragorach w Hamlet na prośbę Tytana pięć pięć pięć, a warto, bo to wasi jedyni przyjaciele podczas końca świata. Występują oni na drugiej wyspie, na którą oczywiście możemy się dostać przez takie oto podziemia. Kiedy już wyjdziecie gdzieś w dżungli, będziemy mogli natknąć się na trzy domki, w których starsze mandragory mieszkają. Pośrodku znajdziecie trzy małe osobniki, które po podniesieniu za dnia umrą i będziecie mogli je wtedy podnieść, a jeżeli zrobicie to wieczorem i nocą, będą was prześladować, jednocześnie unikając waszych ataków. Gdzieś w pobliżu będą się znajdować również dwa osobne domy. Starsze mandragory wyjdą z domków wieczorem i wrócą do nich o świcie. Przez cały czas aktywności będą przemieszczać się w pobliżu bez wyraźnego celu. Jeżeli będziecie stali przy nich zbyt długo, zaczną was atakować, ale na szczęście walka z nimi jest prosta. Posiadają one dwieście H P, zadają czterdzieści damage'a i kiedy ich zdrowie spadnie poniżej siedemdziesięciu punktów, zaczną uciekać sprintem. Identycznie jak wielkie króliki. Poleca się polowanie podczas trzeciej pory roku, kiedy podczas ucieczki bardzo prawdopodobne będzie zablokowanie się mandragory o powój, albo po prostu załóżcie jakąś zbroję, weźcie broń lepszą od włóczni i tankujcie. Po śmierci wszystkie stworzenia w pobliżu oprócz postaci zostaną uśpione, co możemy fajnie wykorzystać przy walce z całą piątką naraz. Otrzymamy z każdej zabitej mandragory dwie sztuki żywego drewna, co jest jego najpewniejszym źródłem w Hamlet. Przypominam, że cały czas są szanse na drzewców z drzew iglastych, ale podczas moich stu osiemdziesięciu dni pojawił mi się tylko jeden, więc słabiutko. Po zabiciu nowa mandragora pojawi się dnia następnego. Co ciekawe, nieważne czy mieszkaniec jest w domu, czy martwy, po rozwaleniu domku pojawi się mandragora i niestety tylko ona. Domki nie mają żadnego lutu. Ich zachowanie zmieni się podczas pełni księżyca i końca świata. Ich twarz z wyraźnego grymasu przejdzie w uśmiech. Zamiast atakować gracza staną się one neutralne, a jeżeli damy im jakiekolwiek warzywo, staną się one naszymi sojusznikami. Oznacza to, że będą nas wspierać w walce i podążać za graczem. Nie umieją niestety ani rąbać drewna, ani kopać kamienia. Wraz z końcem pełni księżyca skończy się współpraca. To tyle, dziękuję za oglądanie. Jeśli chciałbyś, widzu, żebym opowiedział o jakimś konkretnym zagadnieniu, to komentarze czekają. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!